Gry planszowe, różne rzeczy robienia rękami, a nieraz bajki pooglądać.
Sposobów na spędzenie ferii jest wiele, jednak obowiązujące przepisy zabraniają w tym czasie wychodzenia dzieciom samym z domu do godziny 16, od poniedziałku do piątku. Przypomnijmy, ferie ruszają w poniedziałek i potrwają 2 tygodnie. Swoją ofertę na ten czas przygotowało m.in. Centrum Inicjatyw Rodzinnych.
Wszystkie te atrakcje są bezpieczne, więc rzeczywiście jest tak, że stawiamy tutaj na online'owe spotkania, na spotkania na różnych platformach.
W ferie najmłodsi będą mogli wziąć udział w czytaniu książek przez internet, dowiedzą się, jak zrobić własny teatr cieni, czy dostaną do realizacji zadania literackie. To oferta Biblioteki Raczyńskich, w której od 4 stycznia obowiązuje hasło W krainie śniegu i lodu. Ofertę, że mucha nie siada, przygotowało także Centrum Kultury Zamek. Dzieci i młodzież czekają m.in. warsztaty, dyskusje, konkursy i zwiedzanie Zamku Cesarskiego online.
Wypoczynek podczas ferii zimowych w 2021 roku można zorganizować jedynie w formie półkolonii.
Część szkół przygotowało też ofertę półkolonii. Do świąt do Kuratorium Oświaty w Poznaniu wpłynęło ponad 200 propozycji zajęć dla uczniów. Do tego momentu w samym Poznaniu zarejestrowano 46 półkolonii. W tym wypadku dzieci mogą się wybrać na takie zajęcia bez opieki.
Niestety będzie w domu, prawda, Maksio?
Ja tak, będę w domu.
Nie wymyśliliśmy nic, żadnych półkolonii.
Są umęczone dzieci siedzeniem online przy lekcjach, nie? Także myślę, że to na pewno mniej atrakcyjne, zdecydowanie bardziej takie właśnie wyjścia, spacery. No najlepszą opcją było, gdyby śnieg spadł.
Rodzice, podobnie jak i dzieci, dostają jednak w kości przez edukację zdalną. Szukają więc innych form spędzenia wolnego czasu.
Myślę, że też warto zwrócić uwagę na takie atrakcje, które są bezpieczne, a troszeczkę jednak pozwalają nam wychodzić z domu.
Do spaceru szlakiem poznańskich legend zaprasza Brama Poznania. Ci, którzy rozwiążą zagadki na trasie gry miejskiej, otrzymają nagrodę w Centrum Inicjatyw Rodzinnych. Książeczkę z legendami o Poznaniu.
Będziemy starali się być blisko zwierząt i pokazać je Państwu dużo bardziej atrakcyjnie nawet niż Państwo są w stanie je zobaczyć, zwiedzając ogród zoologiczny.
Wciąż otwarte jest poznańskie zoo. Do 15 stycznia razem z biletem wstępu otrzymamy kartę z 8 zadaniami i zagadkami. Odpowiedzi na nie znajdziemy podczas spaceru po nowym zoo.
Hasło, które Państwo otrzymają w wyniku rozwiązania 8 tych zadań, będzie hasłem, które będzie należało do nas wysłać mailem.
Otrzymamy wtedy link do spotkania z mieszkańcami poznańskiego zoo i ich opiekunami. Nie ma za to szans na półkolonie na sportowo. W tym roku obiekty Poznańskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji będą ferie zamknięte.
Według nowych przepisów akcji Zima nie możemy w tym roku przeprowadzić. W związku z tym Te półkolonie, które co roku odbywały się oraz inne zajęcia sportowe na naszych obiektach musieliśmy niestety w tym roku odwołać.
Radzą też sobie mniejsze instytucje, takie jak lokalne domy kultury. Na ferie organizują konkursy, spotkania czy lekcje gry na instrumencie, także online.
Prawie codziennie mamy kontakt z naszymi odbiorcami, z naszymi dziećmi, młodzieżą, gdzie moi instruktorzy dosłownie komórkami nagrywają warsztaty plastyczne i muzyczne.
Więcej o dostępnych wydarzeniach podczas ferii w Poznaniu przeczytamy na stronie miasta oraz na stronach internetowych jednostek, które je organizują. Bartosz Bartkowiak, Puls Dnia.